Kalimera. Cześć, Maniusiu. Nieprzypadkowo, słuchajcie, kalimera. Kalimera to jest po grecku dzień dobry. Cześć, Maniusiak. Grecki kubek, greckie rękodzieło. Byliśmy z rodziną. Na zdrowie, Maniusiu. Muszę to odłożyć. Tu go postawię. Byliśmy z rodziną w październiku tego roku, a jest 8 grudnia 2025, czyli 2 miesiące temu byliśmy w Grecji na wakacjach. Było, powiem Wam szczerze, mega. Co Wam chciałem powiedzieć, w ogóle z tym kubkiem codziennie biegałem do ekspresu po podwójną kawunię, nie? Bo akurat dwie porcje się do niego mieszczą. Idealny jest. I wpadłem na taki pomysł, czy uda mi się za śmieci nazbierać na wakacje przyszłoroczne. Miałem zacząć od 1 stycznia, no jest 8 grudnia, bo mówię, po co mam czekać, po co wyznaczyć sobie jakieś daty i w ogóle. Także, aha, i w ogóle w kubeczku jest Lavazza z Włoch od Krzyśka, od Figlusia. Dziękuję Ci, Krzysiek. Bardzo pyszna. Ta jedna połówka się już kończy, bo tam w tej Lavazzy były dwie kawy, także Krzysiek mega. Wracając do tematu, wpadłem na pomysł, żeby razem z Mańkiem, prawda, sprawdzić, czy z mojego tego, jak to powiedzieć, z tego, czym się zajmuję, to, co mnie relaksuje i w ogóle, czyli zbieranie śmieci, sprzątanie lasów i w ogóle, uzbieram sobie na wczasy rodzinne, ponieważ w Grecji nam się tak spodobało. Ja powiem Wam szczerze, zwiedziłem od Maroka przez Gruzję, no w wielu miejscach byłem, ale w Grecji spodobało mi się wyjątkowo. I postanowiliśmy z żoną i z dziećmi, że zwiedzimy inne też wyspy. Teraz byliśmy na Rodos. Nieważne, bo się rozgadałem. Słuchajcie, od dzisiaj startujemy z projektem Wakacje za śmieci. Czy to się uda? 4 dni temu zawiozłem cztery takie worki puszek. Już mam dwa, a te puszki chyba zaczną trzeci. Tu jest złom, złomu jest więcej. Tam się przepala Skoda, która 3 tygodnie nie była palona. I zaraz ją opróżnię i jadę na skup do pani Jasi. Doładuję jeszcze więcej złomu. Wieczorem, jadąc do przychodni, zawiozę tutaj to 10 zł. Tam mam aluminium do przerobienia. Tu mam reklamówkę.
O, reklamówkę niespodziankę. Taką, jakie lubię najbardziej. Zobaczcie, z tego co ja tu zauważyłem, to tu jest, Maniusiu, szturchasz mnie. To tu jest jakaś biżuteria. Nie wiem, czy to jest srebro, na zdrowie. Nie dotarło do mnie jeszcze ta ciecz probiercza. Tu na pewno jest złoto. Jeżeli ktoś się takimi rzeczami interesuje, Robert, pozdrawiam, Cztery Strony Złomu. Jeszcze tam nie zaglądałem. Tak czy inaczej, będzie trochę kabli na wagę. Tu jest makulatura. Tam jest trochę nierdzewki. I w takiej konfiguracji, że tak powiem, aha, tu jest jeszcze na wieczór, jak będę jechał do przychodni, około 160 plastikowych butelek. Niestety nie ma żadnej kaucyjnej, ale to jest 16 zł. Czyli, Maniusiu, delikatnie licząc, to tu już mam na pewno 10, tam mam 16, czyli mam 26. Aluminium nie wiem ile będzie, elektroniki do elektropaki, kabli nie wiem ile będzie, makulatury jest około 3 kilo, puszek też nie wiem ile jest. Jak myślicie, czy to się uda w ogóle? Bo ja, znaczy, bo założenie jest takie, jak się uda, to będzie świetnie. Jak się nie uda, to pytanie, ile nazbieram, a jeżeli się uda, to w jakim czasie się uda, prawda? Potrzebuję około 10 tysięcy na to. Z tym, że założenie jest takie, <laughs> Maniusiu, ty pieszczotniku, założenie jest takie, że pieniądze tylko ze śmieci. Nie z YouTube'a, z jakichś tam innych dodatkowych zajęć, nie z wypłaty, bo z wypłaty leci wszystko na remont obecnie i na życie, tylko ze śmieci, z surowców wtórnych, czyli wszelkie szkło, makulatura, karton, złom, metale kolorowe, elektronika, wszystko co uda mi się gdzieś tam znaleźć, wygrzebać i w ogóle, to będę przeznaczał, założymy w ogóle wielki słoik i będziemy tam zbierali, nie? Jak myślicie, uda się, czy się nie uda? Dobra, ja nie gadam, zabieram się za Kalimera Kawunię. Tam mam jeszcze hulajnogę do przerobienia, aluminium do odzyskania i będziemy złomik cieli i wywozili. Jak widzicie, jest tutaj troszeczkę złomiku od suszarek. O, spadła. Po suszarki i suszarki. Także muszę to wszystko zapakować. Przede wszystkim z wody to oczyścić. Głupio brzmi, ale z wody oczyścić. Do tego mam jeszcze rurki tutaj jakieś do pocięcia, bo tu jest mosiądz w pobiale, tu jest aluminium, ale ja nie mam dzisiaj czasu, żeby się z tym bawić. To jest w całości aluminium, także tnę tylko złom, zabieram to, to na razie zostaje i jedziemy, żeby wrzucić do słoika pierwsze pieniążki na wakacje zagraniczne, prawda? Maniek, czy ty się zgadzasz? On się chyba zgadza na wszystko. Maniek.
Także Fabijkę spakujemy. Jak widzicie, trochę tego się u Artura zbiera. Nie wiem, czy ja tu kalfasa później zmieszczę. Uch, kalfas musi się pozbyć wody. Z boku jest dziura nawiercona, bo niestety śniegi go przykryły. Jak śniegi się rozpuściły, roztopniały, <laughs> nieważne. To wiadomo, że wszystko zostało w środku, nie? No a złom lubi zbierać wodę, tam różne zakamarki. Dobra, ja biorę tego sprzęta. Krzychu pozdro oczywiście i idę ciąć te anteny. Antena numer 1. Kurde, ja myślałem, że to jest, wiecie, rurka taka jak od, nie wiem czego, od suszarki do prania, a to jest normalnie grubościenna ruła. Kurde. No dobrze, jedno poszło, a tu się chyba wykręci. No pewnie, że się wykręci. I kogut robi wiejski klimat. No dobrze, ja się z tym pobawię. Antena leci tu, to znaczy patyk od anteny. O! Wejdzie, wejdzie. Lubię ten odgłos. Nie wiem, czy tylnej szyby nie stracę, ale to się okaże dopiero. Klucze ze złomowiska jeszcze do sąsiada nie trafiły, a już tutaj działają. Już jeszcze działają. O, pyk, tu jest raz. I tutaj odkręcimy, a przynajmniej spróbujemy odkręcić jeszcze to. To za duże. A to też za duże. To jest w sam raz. Dobra, próbujemy. Jednak ten jest za luźny, ale ten jest idealny. O, zobaczcie. Opa. A, dobra, nie będę was katował tym widokiem. No i dobra, stare klucze odkręciły mi trochę pobiału. Pozbędę się jeszcze. Tu jest stal, tu jest plastik, a ruła leci. No właśnie, gdzie leci ruła? Ruła leci. Nie, to wybije mi szybę. Ale teraz już nie wybije. I na koniec okno z chlewika. To jest gruby złom fajny, ale nie wiem, czy ja to zmieszczę, kurczę. No nic, spróbujemy. Jakoś weszło. Mam nadzieję, że mi to głowy nie urwie, jak będę jechał i że tylnej szyby nie stracę. Muszę tam jakiś ręczniczek podłożyć. No to dobra, widzimy się, znaczy widzimy się. Ja to jadę spieniężyć. Widzimy się przy słoiku, który założę sobie, będzie robił za skarbonkę i jak będę wrzucał tam pierwsze pieniążki, oczywiście będę wszystko notował skrupulatnie.
Jeszcze zanim wyjechałem, to rozebrałem hulajnogę. Tutaj muszę tylko to przeciąć i zdjąć z jednej i z drugiej. I tutaj wyjąć, wybić łożyska. No to jest bajka, że tak powiem. O, tu jest to drugie, bo mi uciekło. Dobra, mamy to. I mamy chyba około 800 gram aluminium z takiej małej hulajnogi, a złom leci na złom. Muzyka metalowa gra, tralala. I buch. Było pełno, jest pusto, czyli stan, jaki uwielbiam. Na poboczu zgarnąłem raz, dwa, dwa razy chyba po 10, trzy razy po 10 groszy. Nie wiem, czy tamte się wyprostują. Tak czy inaczej, troszkę grosza, tu 10 groszy, jakieś 50 groszy plus szkło na wagę znalazłem. A na skupie, słuchajcie, było ponad 100 kilo, 45 zł, ale dzień się jeszcze nie kończy. Będę po południu jechał do przychodni, także spróbujemy oddać to, to i to. O ile mnie oczywiście Lidl wpuści z taką <laughs> ilością butelek. A do tego jeszcze oddamy to i jeszcze to. Także tu leci to do Lewiatana, bo tego w Kauflandzie nie biorą, a to leci do Kauflandu, do automatu. A dzień się jeszcze nie skończył. I jeszcze buteleczki w Kauflandzie. Tak się stało, moi kochani, że odkopałem sobie stół w moim drugim, a w zasadzie pierwszym warsztacie. Centralne ogrzewanie odpalone. To są świeczki sojowe od Maćka, robione ze starych zniczy. Pozdro, Maciek, oczywiście chodzi o kanał Osadnik z Odzysku. No i jak sobie odkopałem stół, to się okazało, że mam tutaj i mosiądz, chyba nawet tam będą jakieś styki. Tu mam jakieś kable do bicia młotkiem, jakieś miedziuszki, jakieś przedłużacze. Ogólnie rzecz biorąc jakieś wszystko, ale ja nie o tym. Dobra, szybki powrót. To jest słoik wykopany gdzieś z jakiegoś starego wysypiska śmieci. One są świetne. Ja mam w takich kawę, tylko są takie w niebieskich odcieniach. Nieważne, nie marudzę. Tu jest pyk, otwór zrobiony, żeby piątka przeszła. Ale żeby nie było lewizny, to zrobimy, wiecie jak? Zrobimy to tak, że kropeleczką polecimy po obwodzie. Tak, o.
Żebym wiedział, czy mi jakieś tutaj te wychuchole nie grzebały, nie ujmowały, prawda? Szczury, myszy, jakieś zaskrońce, wiadomo. Nie, to jest tak naprawdę ochrona przed samym sobą, nie? Wiadomo, że to zawsze można wyciąć, ale nie o to chodzi. Pytanie, aha, zobaczcie, dla Basi, dla czarnej znalazłem tutaj na stole łyżeczkę z Barcelony. Także Basiu, ona już należy do ciebie. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, tego nudnego odcinka, powiedzcie mi, co to mogło być za auto. To jest metalowe, stalowe nawet. Także czy to jest coś bardzo starego, czy to jest jakiś żuk, no czy... No nie wiem, dajcie znać. Słuchajcie, robimy sobie jakieś podsumowanko. Podsumowanie będzie chaotyczne, jak cały ten odcinek. Zaraz, gdzie ja tu mam? Tak. Tyle dzisiaj, słuchajcie, zarobiłem na śmieciach. Kurde, ten cień. No jak to zrobić, żeby go nie rzucać, mając żarówkę z tyłu? No nie da się. A więc tak, do Biedronki poszło 10 tyskich i 10 żywców. Tutaj macie minus 20, czyli 20 zł leci. Pierwsze pieniądze w słoiku będą. 20 zł leci do słoja. Pyk, muszę jakiegoś popychacza sobie znaleźć. Nie, to nie, za szerokie. Druga sprawa. Do Kauflandu oddałem 18 butelek. Nie tu. Dobra. Kaufland plus Lidl to jest 24 zł. Tu jest 10, 20, 15 zł jest czyli 150 butelek plastikowych i 18 butelek z piwa na 9 zł. Tak, dobrze mówię? No i tak. I teraz tak. To leci do portfela i zostanie wydane przy zakupach. Natomiast to leci do słoika. O, taka zamiana, wiecie. Kurde, coś mi tu nie gra, słuchajcie. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Dobra. Raz i raz. I teraz do kieszeni jeszcze muszę zajrzeć. I teraz zostaje złom. Dzisiaj było złomu za... I tu zapomniałem, kurczę. Zostało mi 30 zł. Muszę to sprawdzić. I teraz wszystko się zgadza, słuchajcie. 45 zł było za złom dzisiaj, czyli jest 20, 30, 45, spadło i 5 zł za 10 butelek w Lewiatanie, te, które w Kauflandzie nie weszły. Czyli wszystko wrzucamy, ale wiecie co? Kurde, ja już się zgubiłem. Ile ja tam wrzuciłem? 20.
<laughs> Ja to jestem ekonomista, ja już tego nie odkręcę. Ile ja tam wrzuciłem? Dobra, już wszystko ogarnąłem. O kurde, klej mi się tam wylał, zobaczcie. Ja pierdykam, słoik pękł. Wstrząsnąłem tym i słoik pękł. Muszę lecieć po nowy, ale jaja. Ten może nie pęknie. Tamten swoje gdzieś w ziemi odleżał, to go szlag trafił. Dobra, tu mamy nowszą produkcję. Taką baryłeczkę. Pękaty słoiczek, tylko to muszę teraz jakoś, no jakoś, no jak to teraz zrobić, no? No jak to jak? Sposobem, co by kurde warsztatu nie zawalić. O, tak się skarbonki rozwala. Żebym się nie pociął teraz. Hoppa, hoppa. Dobra, zaraz wyjmę te monety. Dobra, moi kochani, mamy to. 94 złote wpada na Kalimera 8 grudnia 2025 roku. Zaczynamy test, że tak powiem, eksperyment. Czy to się uda? 94 wpada. Wytrzymajcie kciuki. Ja też trzymam kciuki. Zakasam rękawy, chociaż wiecie, że moje zawsze są zakasane. I sprawdzimy, czy to się uda, czy to ma w ogóle rację bytu. Wiecie co, ja poszerzę trochę ten otwór. O, kosą. Kosą go, kosą. Dobra. To na magnesik. I wpada. Okej. To leci do portfela. Zamianam, wiecie, o co chodzi. Zamieniam to, co wydam w sklepie, a gotówkę z portfela daję tu, bo pieniądz niewydany to pieniądz zaoszczędzony, prawda? Jest zeszyt założony. Pyk, Kalimera. Trzymajcie się i papaty, a ja idę jeszcze coś rozpierdzielić.